To co, Rado, mój pobyt dobiega końca.
No niestety.
Ale fajnie było, nie?
Fajnie, zajebiście było.
Powiedz mi, gdybyś miał wspomnieć jeden taki epizod, który nam się wydarzył tutaj.
Nasze spotkanie. Nasze spotkanie.
To, to pierwsze?
Nasze pierwsze spotkanie.
E, to też było fajne, ale wiesz co naj- najfajniejsze moim zdaniem było?
Jakie?
Mrożąca krew w żyłach.
Ja.
Seba, jak leciał do Tamizy.
To było, to, to, to właśnie, no, ja wiem, żeby nie Rafik, no to już tragedia by była.
Ale ty wiesz, że on mógł się...
No mógłby, no i, i co by było?
I to wszystko byłoby jeszcze nagrane na kamerze, bo ja nie miałem włączoną kamerę.
I to by było tak, że Rado by stwierdził, spędził z dwa, trzy dni na komendzie.
A to siedziało ułamki sekund. Ty, ale Seba mógł jeszcze raz zginąć. Jak chciał pogłaskać zad policyjnego konia.
Policyjnego konia, a do konia to trzeba wiedzieć.
Widziałeś, jakie podkowy miał ten koń?
O matko boska, jakby mu wycedził, wycentrowałby mu na ten baniak.
Ale wiesz co, ta londyńska policja ma wyjątkowo wysokie konie. Myślę, że metr osiemdziesiąt.
A